Sobie dzisiaj nowy odcinek o Brawl Stars, jak widzicie, Pam, dacie Pam, bo to lepszy. Zapomniałem coś, w ogóle nie wiem, jak mogę. Aha, bo miałem skrzyneczkę. Przed chwilą otworzyłem to, to było za darmo. Widzicie, Crow jest dzisiaj, to do niedzieli będzie widocznie. Czy tam, tak, do niedzieli będzie. dziewiętnaście godzin, trzynasta. Czyli tak do niedzieli. Do poniedziałku o ósmej. Do poniedziałku o ósmej jest Crow w sklepie. Oczywiście zrobiłem sobie ten obrazek Pama, bo i nikogo innego. Kolor niech zróbmy sobie ten taki cyjan trochę. Albo nie, taki, taki niebieski. O, tak, pasuje to. Grajmy. Pierwszą rundeczkę. Ciągle coś mi przechodzi. Nie jest elo. Łatwo. Ból, bierz tą piłkę, bierz tą piłkę, spokojnie. Patrzcie, mam leszonko. Leszonko tutaj mam. Ajajaj, tak blisko. Gdybym strzelił i byłaby wielka szansa, żeby było, był gol. Łatwo. Znowu taka gra rozgrzewkowa. Taki ja byłem star playerem. Dostałem sto żetonów. Oczywiście zapraszam ich do znajomych, bo ja teraz... Ile osób ma za dużo? Aż trzy osoby mają za dużo tych zaproszeń. O! Mamy już y, tego. Aż Piperę. Patrzcie, jest na ich połowie, nikt na to nie zwraca uwagi. Ani Nita zwraca. Czemu oni w ogóle? Aha, pewnie nie wiem. Mają jakieś... Czemu oni się boją? Aha, bo oni nie są na takie... Na tak dal... Na tak po prostu, nie są na taką odległość. Dawaj, Pam.
Dawaj, dawaj. Dobrze. Zabijmy ich. Mamy ich! Jest! To, że nam poszło. Nikt nie idzie po piłkę, naprawdę? Naprawdę, te gry są bardzo łatwe. Ciągle star playery. Pam, najlepsza postać, naprawdę. Tak wam powiem. Grajcie Pam, nigdy nie, nigdy nie przegracie. Naprawdę. Nigdy. Ja na razie nigdy nie przegrałem Pam. Muszę się uleczyć. No, spokojnie. Tomar strzelił. O, masz, masz Shella, masz. Jakbym użył ulta, to by mieli teraz więcej H P, a oni mają bardzo mało, jakieś tysiąc. O! Strzelił! Nikt nie bronił, elo. Tomar był star playerem, no bo on lubi dwie bramki strzelił. Naprawdę nie wiem, co tutaj się dzieje. Ten bro. Dużo. Już ludzie mają takie dobre postacie, tak jak ja, Pam, oni Piper, gość ma Byron i... Ale one w sumie teraz są już łatwe do dostanięcia, bo są, mają mniejszy w ogóle level, poziom gry. Więc mają łatwiej dostać. Ja nie mam Byrona ani na niego, ani nikt taki. Łatwo, bardzo łatwo. No to wygramy. Nie, nie ma nic do gadania. Wygraliśmy to. Naprawdę. O nie, o nie, nie. Nie miałem pojęcia, że tam są ludzie. O nie, zmarnowałem ulta. Trudno. Trudno, nic się nie stało chyba. Patrzcie, i tak wygramy to. Nikogo nic nie obchodzi. Jeden, jeden.
Okej, go. Teraz pan tamte. dwa jeden, ja star player. Ósma ranga na Pam. Zdobyliśmy też task, więc mam sto sześćdziesiąt plus żetonów. Co jest za trzydziesty? Big Box. U, nie, za dwudziesty dziewiąty jest Big Box. Pamiętacie taktykę? Trzy. Gdzie jest postać? Jest postać! <gasps> Penny! Ja nie wierzę! Panie. Kto jest jeszcze bardzo rzadki u mnie? A, Jackie. Tak. Pam. Penny. Jak wbiję Pam na dziesiątą, to będę grał Penny, okej? Penny też jest świetną postacią. O nie, leczonko, leczonko. Trzeba zabić Rose'a. Nie, dobrze. Muszę się uleczyć. Oj. Wybito search. Albo w sumie dobry pomysł, żeby stać w miejscu, bo jest na dwóch. Tak, nikt na razie nie zabija. Okay. Ej, trzeba bronić bramki, bo tu jest ten. Broń to! Dawaj, mamy ich! Raczej mam tak mało H P. Ajajaj! Miał dziewięćset H P. Nie, nie, tu nie ma. Wiesz. O nie, o nie! Ale jestem głupi. Jest teraz bardzo dużo. Co? Jakim cudem? Już dawno umarł. Trudno. Ale zdobyliśmy ten. No, następny. Dobra, ja gram pen.
Ja, ja gram Penny. W ogóle piłka nożna jest ekspercka. Ja ciągle gram piłkę nożną. Najlepsze w Penny jest to, że ma wieżyczkę. Znaczy, to jest najlepsze. I też bardzo fajne jest to, że bardzo dużo zadaje i jest na daleko. To jest idealna postać. Właśnie jed-, jedna wada, jedna zła rzecz. Że nie, nie, niewiele H P. To jest jedyna zła rzecz. Prawda, Penny ekspercka rzecz. Ja nic innego nie gadam. Patrzcie, ile ta wieżyczka zadaje aż. Wszystkich zabija. W ogóle ta wieżyczka ma mało H P, trzeba ją dać tu. Na szczęście nie widać wieżyczki. O nie. O, wygraliśmy. Znaczy nie wygraliśmy, tylko strzeliliśmy bramkę. O, dwa zero. Wygraliśmy. Co? Aha, okej, dobra. <laughs> Ale fajnie, że wygraliśmy. Nic nie zrobiłem, wiem. No właśnie. Ile już gramy? Około dziesięć minut. Okej, niedługo będziemy kończyć. Nie, nie mogę aż tak blisko, bo właśnie na blisko też nie jest dobre całkiem. Właśnie ma mało H P i dlatego jest słaba na blisko. O nie, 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 nie. Nie. Mamy to! Ho, ho, ale jest głupi on. Wygraliśmy. Na pewno wygramy. Mnie nigdzie nie ma, to wam powiem. A nie, widać wieżyczka, trudno. Bardzo łatwej gry, naprawdę. O, jestem star playerem. Druga ranga. sześćdziesiąt tych, sześćdziesiąt, tak? I mamy następny big box. Czy będzie postać? Trzy. Nie ma. Trudno. Ale fajnie i nie jestem zdziwiony, nie jestem zły, bo, wcze-, bo dostaliśmy postać z tamtego big boxa. Mo-, moje konto. Ile ma dni? Cztery? Cztery, trzy dni? A już mam trzynaście postaci. Ja nie wierzę. Nie mam pojęcia. O, Tomar mnie zaprosił.
Mam czternaście kolegów. No właśnie. Ja mam taki cel. Zdobyć sto znajomych. Wiem, ale tylko odrobinkę, bo, bo Maja wyszła z pokoju, a ja jestem w dużym pokoju, gdzie mogą, nie, mogą gdzie pójść, więc ym, poczekajcie chwilę. Strzelił bramkę. Wiem, zła gra, po prostu ciągle ludzie wychodzą ze swoich pokoi, dlatego coś się nie idzie. Ty, głupia Jessica. Mamy. Koniec gry. Na pewno się nagrywa. Zaraz się okaże. Tak. Trzecia ranga. Ja gram, z, będę znów grał z Nitą. Z Nitą, bo zrobiłem play again, czyli gra jeszcze raz, czy jak to się nazywa po polsku. Aj. Nikt nie widzi wieżyczki. Haha. Nikt nie widzi wieżyczki. O nie, Jess zniszczyła. Ja zabiłem Barleya, o co chodzi? Aha, bo y, Nity miś zabił. Mamy? Zmarnowałem ulta, trudno. Po prostu chciałem. O nie, te, teraz u nich wszyscy mieli ulta, widzieliście? Wieżyczka. No nie, nie. Są ludzie? Koniec gry. Ja znowu byłem gwiazdą gry. Czwartą rangą. Nita znowu gra, to ja też będę znowu grał. O, wszyscy grają znowu. Mieliśmy dobrą drużynę, naprawdę. Mieliśmy dobrą. Więc po prostu gramy razem ciągle. Chwila, a ty zabierz, bo ty masz więcej H P w sumie.
Najlepsze y, też w Penny jest to, że wieżyczka nie umiera jak Penny. Jak Penny umiera. To jej wieżyczka nie umiera. Wygrywamy. A, nie ma wieży. Aha, ale jak strzelą bramkę, to w ogóle totalnie się zaczyna od początku. Tylko że my mamy jeden punkt. Tak się kończy. Bo wieżyczki. Chyba nie widać wieżyczki, tak. Stałem w miejscu i coś. No, widać, że się zemścili na nas. Aj. Zostawili tam piłkę na tyle, ale głupcy. Trzeba dać tu wieżyczkę, żeby ochraniała nas. Jak ktoś jest blisko. Nita, nie uciekaj. Ja spokojnie jestem. I całkiem dużo zadaję. Zabijemy ich z Bo jeszcze. Najlepsza postać. Jezu, Jessie prawie mnie zabija. Ej, czemu nie bierasz piłkę? To ja biorę piłkę. Aha, bo tam nikogo nie ma. Patrzcie, nikt mnie nie widzi. Tak? Jestem krzaczora. Ja stąd idę. Gol. Koniec giery. Gram jeszcze raz. Nita gra jeszcze raz. Jest! A nie. Ktoś nie grał. Chyba, bo chyba w takim razie nie gra. Tak, bo nie grał. Szkoda. No wielka szkoda w sumie. Tu z Jackie, czemu mnie nie atakuje w ogóle? A, przepraszam was, moja wina. Moja wina. Nie, nienawidzę tej Jackie. To będzie trudna gra. Z Jackie. O, dobrze, zabiliśmy jedną osobę. Tylko Marcela, a teraz Marcel zabił Neymara głupiego. No nie. O nie, nienawidzę tej Jackie. Ona jest taka wstrętna. Nienawidzę, jak ona gra. Idziemy na nich, a tak. O, oni mają też ten.
Jest! Jest! Gol strzelił. jeden jeden. A teraz złota bramka jest, bo jest jeden do jednego. Czyli kto pierwszy strzeli bramkę, wygrywa. Wszyscy mają mało H P, więc teraz pewnie obydwaj umrą. Mno nich. A nie, on jakoś żył. O nie, ja kontra Penny, która ma o wiele więcej H P, a ona ma w ogóle, po pierwsze ma czy wieżyczkę. O, ta Nita jest bardzo dobra. Nie, nic nie będę gadał, naprawdę. Nita jest strasznie dobra. Nienawidzę cię, Jackie, wiesz. Nienawidzę. Nie, wieżyczki nie zdążyłem dać. Dawaj, Nita. Leć! Nie ma. Jest! Teraz będzie dogrywka. Jest! Mamy to. Wygraliśmy. Neymar był star playerem. Ja już muszę wyjść, Nita, niestety. Bo muszę was zaprosić wszystkich. Accept. I gram z jakimś nieznanym gościem, a teraz mamy megaboxa. Będzie szczęście, musi być. dwadzieścia minut nagrywamy. Sześć! Jest postać! Uwaga. Jaka to będzie postać? Rico! Jest! Będziemy się zaraz żegnać. On wyszedł. Trudno. Rico! I patrzcie, dlaczego ja mam tyle pierwszych rang. Bo co chwilę dostaję postać. czternaście postaci. Sprawdzę. Nie wiem, czy to w ogóle pisze gdzieś, ile mam. Ale ok, dobra. Żegnamy się, było bardzo fajnie. Pa.